Cześć! Dzisiaj mam do pokazania dwupoziomowe mieszkanie w jednej z najlepszych lokalizacji w Wołominie. Także zobaczcie sami. Sercem mieszkania jest salon z wydzieloną strefą jadalnianą oraz duży, dobrze doświetlony aneks kuchenny. Wyjdziemy stąd na przestronny i cichy balkon z widokiem na osiedle. Na tej kondygnacji mieści się również wygodna łazienka z kabiną prysznicową oraz schowek pod schodami. Odnośnie schodów, to wejdziemy nimi na piętro, gdzie znalazło się miejsce na dwa ustawne pokoje wyposażone w okna dachowe, dużą łazienkę do własnej aranżacji oraz garderobę. Mieszkanie położone jest przy ulicy Wiejskiej w budynku na zamkniętym osiedlu. Przynależy do niego miejsce postojowe oraz komórka lokatorska. Wokół pełna infrastruktura handlowo-usługowa. Jest to jedno z najlepszych miejsc do życia w naszym Wołominie. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń do mnie, przyjedź i wspólnie obejrzymy to piękne mieszkanie.